You fuckers.
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z South Parku. Troszeczkę go nie było jednak, ale w końcu jest. O, tu jest jakiś pan.
Welcome to the neighborhood.
Jakiś pan. Ej, to jest chyba jakiś Żyd. Nie mogę tam wejść. O, jakiś dzieciak. Strzał. I czym ty się bawisz?
My is invincible.
On się bawi grabkami. I tu jest Chinpokomon. Sierściokot. Bum. Tu jest jakiś plac zabaw.
Better than being a pirate. Who wants to live in stinky old Somalia anyway?
Avast there, matey. None shall pass. I am the Pirate King!
Ale słabi ci piraci. Ej, to jest kolejny Chinpokomon. Nie, ja muszę go mieć. Muszę. Po prostu muszę. Ej, tu jest jakaś czaszka. To będzie fajnie. Jeśli będziemy mieć taką czaszkę na głowie, to sobie ją załóżmy. A jak mogę... Ej, nie mogę być łysy. To jest niesprawiedliwe. Od razu sobie to zdejmiemy. Okularsy też. No. Teraz wyglądamy naprawdę strach. Budzimy. Co tu mamy? Coś jeszcze? Nie.
Sound off, Sergeant.
Dear God!
<laughs>
Dear God!
Dobry Boże. To jest jakiś dzieciak.
Come play hide and seek with us. You're it!
Jakie dzieciaki? Ja, można sobie puścić wodę. Tu jest jakiś dzidzia. O nie. Gdzie mogą być te dzieci?
Carpet did a swirly in that public bathroom over there one time.
Ja chcę... Ach. Gdzie mogą być te dzieci? Dzieci! Dzieciaczki! Bo się zgubią. Jak one się zgubią, to nie będą mogli pójść do rodziców swoich. Tego byśmy nie chcieli. Tak nie może być, że dzieci się zgubią. Właściwie dobra, to my mamy robić przecież zadanie.
Prawda? Ja tak dopiero teraz zauważyłem, że tu mam pokazywane, gdzie ja muszę iść. Chyba trzy, więcej niż tyle odcinków zajmujemy się gównem, za przeproszeniem. Jeszcze, jeszcze troszeczkę w... w tą s- O nie.
This is a gated com-
Serio?
If you try again, I will pepper spray you back to the Stone Age.
No ty tak dziecko zrobić. Ej, to jest jakiś random osoba chyba. O. Gdzie to jest ten sklep u Jimba? Sklepu Jimba, gdzie on jest? Czekajcie, czekajcie. Galeria handlowa, chociaż w galerii handlowej mogłoby to by, mogłoby to być.
<laughs> Somebody's baking brownies.
Tylko miał Jimbo? Jimbo miał w G T A ten Jimbo. Ale tak wiecie, przyzywał go. W sumie nie przyzywał, tylko. No, no ma poważnie. Zam...
Some kid gave me the worst pink belly over there one time.
Gdzie jest ten sklep Jimba? Jezu! Kotek.
Yeah, you should check for me. <laughs>
Też rozwaliliśmy. No ale gdzie jest ten... O! Tam! No to troszeczkę musimy jeszcze iść.
Craig, so get away from me!
Get away from me! Co my tu mamy? Dobra, najwyraźniej, najwyraźniej, oczywiście. Najwyraźniej, najwyraźniej nic.
Well, hello there, Jimbo and Ned.
Well, what brings you here today? Business or pleasure? Or vengeance?
Vengeance!
You remind you've come to the right place. Howdy there. Haven't seen you before. You must be the new kid that moved to town. And you're into hunting, huh? Well, my boy, you've come to the right place. South Park is chock full of things to shoot that would delight any taxidermist, survivalist, or weekend animal death enthusiast. Ain't much I can sell to a miner.
Dobra, przestań gadać. Co on tu ma? Długi miecz, słodka katana, skórzana kusza, kusza nierdzewiejąca.
Dobra, musimy kupić tą maskę gazową. I o ile się nie mylę, to sprzedawałem wszystko. Tak będzie szybciej.
You want my number? Oh, okay.
No. To. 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 I jest wszystko. Co tu mamy? Jakieś naszywki. W broniach tu mamy wszystko, na, <laughs> na wszystko nas stać. Olo. Lol. Słodka katana zadaje tyle. Ale. Co on tutaj? Dobra. Więc teraz możemy iść do tego frajera, który nas...
Remember, you can legally kill anything in self-defense.
Lol. Jakbyśmy mogli... Chociaż może się odblokuje. Dobra, to wracamy do tego frajera, co nam... A. Załóżmy sobie ją od razu. Co daje? Ha, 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 ha. Nie, to możemy ją chyba nawet... Nie, nie możemy jej... Mm, jak smutno.
Cuter! Cuter! Cuter!
A!
Yeah.
Ona się chyba chowa.
I couldn't decide where to hide.
Dzięki. To w trakcie gry <laughs> będziemy ich szukać. Ja mam pewno... Dobrze, idziemy. What? Jak mi przyklatkowało.
I warn you, sir, I have... What the fuck? Oh, no!
What the heck? I'm gonna get grounded anyway, you might as well.
Bardziej opłacałoby się mm,
Feel my righteous fury.
normalnym atakiem to zrobić. No ale cóż.
Move along.
Maybe now you'll turn your life around.
Głupi grubas. Mam jakiś kij. dziewiętnaście dwadzieścia siedem, osiemnaście dwadzieścia sześć. No chyba... Mm, dobra, no to co my mamy to jest o wiele lepsze. Co ten koleś tutaj mieszka, musi na pewno być jakiś bogaty. Może musimy troszeczkę nawet pomyszkować po jego chacie. Bo jeżeli ma... S... Myślę, że to jest czym Pokémon. Jeżeli ma swojego własnego ochroniarza, to musi być na pewno nadziany. Wow, czapka zakonnika. Lol, ile tu jest rzeczy. Dobra, co my tu mamy? Daję jeden podczas leczenia. No, bo ja wiem. Daję jeden podczas leczenia. No, to jest tak niepotrzebne mi to jest w sumie. Lepsze. To jest Chin po... Nie, nie sięgnę go stąd. A nie, to jest ten skaner, co chciał tamten koleś chyba. A masz. Ja mogę w ciebie trafić. On jest strzałoodporny. No, czy tu jest Chin Pokémon. Wiedziałem. Tym razem to Velociraptor.
Yeah?
Ja. Murzyn.
Can I help you? What's this? Oh, the elves took the stick again? Hang on a second.
No wpuść nas tam.
Thank you for thy message, traveler. I shall make haste to Kupa Keep. Mom, can you drive me to Eric's house?
Dobra, wbijamy mu na chatę. Come on. Come on. Come on. No come on. Co mamy za zadanie teraz? Do broni. Dać rozwiązać problem kawy. Tokena tutaj. Musimy... Gdzie jest taki znacznik od misji? Aż tu? O Jezu. No to idziemy w lewo, potem schodzimy na dół i znowu w lewo. Da się wykonać, ale mam jakieś ulepszenie.
Chyba to ulepszę.
Move along, sir. I can't look at you without feelings of deep personal shame.
Właśnie, frajerze. Może gdzieś podjedziemy tak szybko dosyć. No elegancko. Tutaj co jest? Szkoła. Może nie, w szko- W sumie chciałbym tak rozwozić ludzi, tak, za, tak nawet za darmo. Fajnie tak sobie, jak wiecie, że ludzie mogą na ciebie liczyć, nie? Ogólnie to chciałem przestać nagrywać.
You will never get laid looking like that, kid.
No, mikstury chyba też będę sprzedawać. Tu podobno ma być Jezus. Jesus. Byłem tu przecież, a nie odblokowałem tego, tej trąbeczki.
<laughs>
Jezus! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tutaj.
You found me! <laughs> Next time finding me won't be so easy.
Jezus! Znaleziony. Bardzo się z tego cieszę. Niestety musimy spojrzeć tutaj. Może tutaj będzie ksiądz Maxi? Nie mam księdza Maxiego. Szczerze powiedziawszy, to myślałem, że ten ksiądz tak, tak sobie mówi, żeby znaleźć Jezusa. <gasps> Ale tu ich jest! Uciekać czym prędzej!
You're a douche.
Nie! Nie! Tylko nie to. Gdzie jest ksiądz Maxi? On siedzi tutaj.
That was stinky.
Smród jak z tyłka.
Whoa! Excuse you!
<laughs>
Whoa!
Wow. Wow. Dzień dobry.
Do not despair, for many find Jesus only to lose him later. But the soul that does not abandon its search will surely be rewarded with his company. Remember that. Find Christ, my son, and you shall be greatly rewarded.
Tym razem. No, ale on jest taki jakby, jakby nas wyganiał czy coś. Taki idź sobie stąd, dzieciaczku. Konfesjonał.
Bo będę musiał tak przejść ławki. Nie, zobaczymy może w tych pokojach.
Tee hee hee hee.
No tu jest. Tu.
Ah, well done, my son. I hope you didn't peek. Remember, I will always be at the side of those who have found me. You can call me once per day with this, but I can't help against bosses. They're scary. Come find me again for another.
<laughs> dziewiętnastu. Jezus jest w moim znajomym. Jezus lubi to. Nieźle. Do regi pamiętniczku. Już tutaj są... Ale gdzie jest ten talent? A, to jest pewnie talent. Jakby odblokowanie do tego. To już chyba wiem. Dobra, to może zobaczę, ile zostało minut. Powinniśmy już chyba kończyć, tak mi się zdaje, bo Mateusz tutaj trochę oszukuje. osiem minut było jakieś kilka minut temu, ale dobra. Pójdziemy jeszcze do chaty Tweaka i... O co? Co dostałem różaniec? O ja. Na pe- dostałem... Lol. Różaniec.
Using the gifts I have given you, I see.
Dobra. Gdzie jest chata Tweaka? Gdzie jest chata Tweaka? Hmm. To jest dom Kenny'ego. No dobra, możemy tam iść. Tu jest farma. No dobra, no to pójdziemy do domu Kenny'ego. Kenny... Ojej, biedny. Skorzystamy z tego, bo jesteśmy mądrzy i sprytni.
How may I be of service? Got some pretty good wares here.
Co on tu ma dla nas za bronię? To może być fajne.
All yours.
Nie powiem, może być fajne. Chociaż... Dzień dobry.
You kids be careful. Is that Spanish?
Nie, to nie jest hiszpański. Proszę pani, niech pani nie żartuje. To nie jest hiszpański, tylko portugalski.
Now!
Masz.
Hey, if you ever want to sue anybody, you can come to me first, okay?
Dobrze, proszę pana.
You have slain the mighty frost giant. I stand in awe of you, hero.
Dobra, idziemy tu. O, chata Kenny'ego. Biedny. Tak musi żyć, niestety. Ale tutaj coś... Ej, to jest jego ojciec, bo ja nigdy nie oglądałem South Parku. To jest bezdomny! To jest ten! Misja od tego...
Huh?
E... Ups. Masz, teraz ci walnę. Słabsze. Słabsze jest o wiele od mojego...
Oh, come on!
Ups. Nie ten przycisk. Cholera. Przywołuję Jezusa.
Lock and load.
No i prawidłowo. <laughs>
Oh, boy!
I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak się podobało, to zostawcie okejkę. Bo jakoś tak... No niby tak bardzo chcecie ten South Park, ale nic po sobie nie zostawicie. Albo komentarz, cokolwiek. Więc no to dajcie okejkę, coś tam napiszcie. To bardzo motywuje. <gasps> Szczurca. Szczurasy, szczurasy, więc na razie.